Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. To jest naprawdę gorący off-season. To, co się dzieje na chwilę obecną, naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie. Kawhi Leonard i Paul George. Ten duet w przyszłym sezonie zagra w Los Angeles Clippers. Tak, dobrze słyszycie, w Los Angeles Clippers. Po drugiej stronie Los Angeles mamy Anthony'ego Davisa i LeBrona Jamesa, więc derby Los Angeles to będą naprawdę niesamowite spotkania, które będą elektryzować cały świat NBA. Ale co oprócz tego? Oprócz tego Kemba Walker stał się zawodnikiem Boston Celtics, Jimmy Butler poszedł do Miami Heat, a Al Horford w duecie z Joelem Embiidem będzie tworzył niesamowity duet podkoszowy w Philadelphia 76ers. Tymczasem my porozmawiamy o najważniejszych ruchach, które miały miejsce na Brooklynie. A jeżeli mowa o Brooklynie i Nets, jedynym odpowiednim gościem jest Filip Jedliński. Cześć, Filip!
Cześć, cześć, siemanko.
Powiedz mi, zacznijmy może nietypowo. Co łączy Brooklyn Nets i Boston Celtics?
<laughs> To jest taki temat, który fan Nets <laughs> chciałby jak najszybciej zapomnieć o nim, ale czasami się nie da, bo to gdzieś tam jest ciągle wspominane. No co łączy? No ta feralna wymiana z 2013 roku, która zaorała tak naprawdę Nets na kilka pięknych lat. Byli jeden z najgorszych w jednym sezonie, to w ogóle najgorszą praktycznie ekipą w NBA. Także no ciężko o tym wspominać, ale czasami jeszcze trzeba i czasami gdzieś te demony przeszłości są, ale jak widać powoli Nets wychodzą na prostą od poprzedniego sezonu. Także mam nadzieję, że już niedługo się da o tym całkowicie zapomnieć.
A opowiedz nam o swoich odczuciach, gdy był wieczór, była godzina około 21, 20 i na Twitterze wyświetliło się tobie powiadomienie, że do Brooklyn Nets przywędruje Kevin Durant, Kyrie Irving i DeAndre Jordan. Jak na to zareagowałeś?
No powiem Ci, że w pierwszej chwili sobie odpaliłem tego tweeta Adriana Wojnarowskiego, przyglądam tak się i patrzę, no kurczę, no nie, to niemożliwe, to chyba jakieś fake konto. Ale tak przyjrzałem się, przyjrzałem, nie, no to jednak prawda. No co tu dużo gadać, no jako fan Nets naprawdę bardzo mocno się ucieszyłem. To było po tych wszystkich latach teraz suchych w Nets, to było coś naprawdę świetnego, że taki zawodnik, taki gracz przychodzi do Nets jak Kevin Durant, nawet w pakiecie właśnie z Kyrie Irvingiem i z DeAndre Jordanem, także to jest niesamowita paczka i mam nadzieję, że pozwoli to Netsom budować drużynę jeszcze mocniej.
A gdy już trochę ochłonąłeś i uświadomiłeś sobie fakt, że Kevin Durant doznał naprawdę poważnej kontuzji, która może wpłynąć na jego dyspozycję po powrocie na parkiet, czy również tak samo pozytywnie oceniałeś ten ruch? Bo oczywiście Kevin Durant jest obecnie najlepszym koszykarzem NBA i musimy to szczerze przyznać, ale czy gdzieś z tyłu głowy nie pojawiły się tobie jakieś wątpliwości, że być może to jest pójście wa-bank, być może to jest kupienie kota w worku, że to nie jest do końca przemyślany ruch, gdy spojrzymy w przyszłość Netsów?
Wiesz co, no zdecydowanie tutaj masz rację. Jak już ochłonąłem sobie po tym, przeanalizowałem sobie to i tak sobie myślę, no kurczę, no jakieś tam wiadomo ryzyko jest, bo gość traci tak naprawdę cały sezon. Nie wiadomo, w jakiej wróci w dyspozycji w następnym. Czeka go długa rehabilitacja, wiadomo też będzie starszy. Także no jakieś tam mieszane takie uczucia się pojawiły, ale przeanalizowałem sobie to i no jak masz okazję ściągnąć takiego gracza jak Kevin Durant, tak jak mówisz, prawdopodobnie jest aktualnie najlepszym koszykarzem w NBA. Jak jest okazja ściągnąć takiego zawodnika, to to robisz, bez względu na wszystko. Może mieć rok w plecy, ale pojawiły się pieniądze, pojawiła się okazja, robisz to bez względu na wszystko.
Jasne. I również nowy sezon rozpocznięty z nowym point guardem. D'Angelo Russella zastąpi Kyrie Irving. I powiedz mi, gdybyś był trenerem Brooklynu Nets, na którego z nich byś postawił i czy uważasz, że wymiana D'Angelo na Kyriego jest w 100% dobrym wyborem?
Wiesz co, nie ukrywałem tego, że byłem trochę sceptycznie nastawiony do transferu Irvinga. Bardziej mi zależało, żeby rozwijać dalej D'Angelo Russella, żeby to on był tutaj twarzą tej organizacji, razem z tymi wszystkimi młodymi zawodnikami, żeby to on był ich liderem. Ale kiedy właśnie pojawiła się ta plotka, że jeszcze Kevin Durant ma dołączyć do Nets, pojawiła się taka okazja, no to już troszeczkę przychylnie spojrzałem na Irvinga. Pomyślałem sobie, że razem z Durantem to może być naprawdę fajny duecik. Tym bardziej, że gdzieś tam poza boiskiem się kumplują, spotykali się, dyskutowali o wspólnej grze. Także jak gdybym był GM-em czy trenerem Netsów, pewnie bym chciał dalej rozwijać to tych wszystkich młodych zawodników z D'Angelo na czele. Aczkolwiek, no mówię, to by była troszeczkę trudna, troszeczkę ciężka decyzja, gdybym nie miał pewności, że na przykład właśnie przyjdzie Kevin Durant.
Właśnie mówisz dużo o współpracy Kevin Durant, Kyrie Irving. Ostatnie lata Durant spędził grając w duecie ze Stephenem Currym. I według ciebie, który z tych duetów jest lepszy i który z tych duetów osiągnie więcej? Czy być może Kevin Durant nie jest jeszcze u szczytu swoich umiejętności i tutaj gdybamy, ale może Kyrie Irving za rok, gdy Kevin Durant wróci po kontuzji, pozwoli mu się wspiąć na jeszcze wyższy level. Jak do tego podchodzisz?
Wiesz co, no póki co ciężko jest o takie rzeczy gdybać. Wiadomo, że duet Stephen Curry, Kevin Durant to było coś niesamowitego w NBA. Prawdopodobnie no, w tym momencie to był najlepszy duet w całej lidze. Osiągnęli wspólnie dwa mistrzostwa, no trzeciego nie udało się ze względu na kontuzję KD. Ale jestem przekonany, że ten duet, czyli teraz KD i Kyrie Irving, Mogą osiągnąć na pewno przynajmniej jedno mistrzostwo, a co będzie dalej? No, zależy, w jakiej właśnie dyspozycji wróci KD, bo mówię, no cała gra Nets będzie się od tego, będzie cała ta gra uzależniona od tego, w jakiej dyspozycji wróci właśnie Kevin.
Ostatnie lata dla ciebie jako kibica Brooklyn Nets były naprawdę ciężkie. I powiedz mi, jak to jest patrzeć z góry na lokalnego rywala, na lokala z zamiedzy, czyli mówimy tutaj o New York Knicks. Czy jest jakaś drobna szydera z lokalnego przeciwnika?
<laughs> Wiesz co, jakaś tam szyderka na pewno się pojawia, tym bardziej, że ze względu śledzę te wszystkie konta na Twitterze związane z Netsami, różnych kibiców z zagranicy i <laughs> oni sobie lubią robić bekę z New York Knicks, wstawiają jakieś fajne, fajne memy, nawet NBA Memes ostatnio, nie wiem, czy widziałeś, wstawiło tego aktora, co gra Spidermana, Tobey Maguire, tak, przeciera te okularki, z daleka widzi Ziona Williamsona, przeciera te okularki i nagle widzi Juliusa Randla, nie? Także ta beka z fanów Knicks jest troszeczkę, ale no mówię, nie chcę ich jakoś specjalnie jeszcze bardziej dołować, no bo tak naprawdę te poprzednie lata mieliśmy praktycznie wszyscy takie same i Knicks i Nets praktycznie byli na podobnym poziomie. To nie były jakieś wyżyny koszykówki NBA. Teraz szczęście się uśmiechnęło do Netsów, a Knicksi dalej pozostają troszeczkę, że tak powiem, w słabym punkcie. No niby jakieś tam ruchy zrobili, ale wydaje mi się, że raczej to teraz Nets będą przez dłuższy czas panować w Nowym Jorku.
Teraz już trochę poważniej. Powiedz mi, jakie są twoje oczekiwania na najbliższe lato, najbliższe miesiące wobec Brooklynu?
Wiesz co, oczekiwania są takie, że trudno mieć jakieś wielkie wymagania, tak? Bo to w tej chwili to będzie drużyna tak naprawdę Kyriego Irvinga. Oczekiwania moje są takie, żeby on sprawdził się jako ten lider w końcu. Wiadomo, że ostatni czas jego w Bostonie nie był jakiś świetny. Jakby tak podsumować sobie całe te 2 lata, to raczej by wyszło na minus. I chcę po prostu zobaczyć, jak Irving wypadnie w tej roli. Oczekiwania jakie? No myślę, że playoffy powinny być spokojnie. Tym bardziej właśnie teraz, że Toronto będzie osłabione, to już jakiś tam powiedzmy kolejny rywal odpada. Także wydaje mi się, że te playoffy powinny być. Z jakiego miejsca? Nie wiem, nie wiem. A co będzie dalej, no to mówię, to wszystko zależy od tego, w jakiej dyspozycji wróci Durant. To jest taki punkt główny teraz Brooklyn Nets, w jakiej dyspozycji wróci Kevin Durant.
Teraz Netsi przeżywają swoje 5 minut chwały, ale zanim do tego doszło, powiedz mi, jaki był przełomowy moment w budowie zespołu z Brooklynu, od którego ta drużyna zaczęła rosnąć, od którego wszystko zaczęło się zmieniać i iść w pozytywnym kierunku? Kiedy ktoś zaczął przemyślanie budować tą drużynę.
Momentem przełomowym według mnie było takie kontynuacja współpracy z trenerem Kenem Atkinsonem i z generalnym menedżerem Seanem Marksem. Swoją drogą byłem zawodnikiem Polskiej Ligi Koszykówki, to też jest fajne, że taka postać teraz buduje dużą firmę w NBA.
To jest, myślę, taki moment kulminacyjny, w którym ci Nets zaczęli iść w górę, czyli ten rok 2017, tak mniej więcej. Wtedy doszło do kontynuacji tych współprac. I to jest taki moment, w którym właśnie ci Nets zaczęli się odbudowywać. Niby tego po statystykach nie widać, niby tam sobie zajrzysz jakiś tam poprzedni sezon, zobaczysz, o ledwie niby 28 zwycięstw, 34% zwycięstw, ale to był taki moment, w którym ta drużyna zaczęła iść w górę.
Ten off-season jest naprawdę szalony. Prawdopodobnie jeden z najbardziej ekscytujących być może w całej historii NBA. I powiedz mi, w tej całej hierarchii zespołów uważasz, że Brooklyn Nets znajdują się na którym miejscu, jeżeli chodzi o zespoły, które wygrały najwięcej w czasie tego tygodnia?
Wiesz, przed dzisiejszą tak naprawdę wymianą i przejściem Kawhi Leonarda do Clippersów stawiałem, że Nets no, prawdopodobnie będą tą drużyną, która zgarnie najwięcej, że to będzie taki top 1 tego season. A tymczasem tutaj Clippers zrobili też niezłego psikusa, podpisując Kawhi Leonarda i Paula George'a. Wiesz co, myślę, że ustawiłbym te obie drużyny na równi, że one zrobiły najlepsze ruchy. Oczywiście też można dopisać do tego grona Lakers, którzy notabene no, ściągnęli Anthony'ego Davisa, prawda? To też jest zawodnik, który jest top 5 zdrowy, top 5 gracz ligi. Także no, niby te wzmocnienia Lakers nie są jakieś takie no, powalające, patrząc pod kątem na to, że chcieli właśnie Kawhi'a, ściągnęli sobie Kentaviousa Caldwell-Popa, czy przedłużyli JaVale'a McGee, ale tak myślę, że na pierwszym miejscu będą Nets i Clippers, a zaraz za nimi będą Lakers.
Mam nadzieję, Filip, że jeszcze sobie o off-season porozmawiamy, ale to już będzie miało miejsce w innym materiale.
Tak jest, tak jest. Mam nadzieję, że też tak będzie, że jeszcze będziemy mieli sobie okazję porozmawiać o koszykówce najlepszej na świecie.
Tymczasem dziękuję Tobie bardzo za rozmowę i poświęcony czas.
Dzięki, dzięki, dzięki. Ja również.
Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, które będą się pojawiały na tym kanale, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie wcisnąć czerwonego przycisku pod tym filmikiem. Do zobaczenia!